Dzień dobry, witam cię serdecznie, wspaniały widzu. Ja jestem Nosey Nosey, jeśli jeszcze mnie nie znasz, no to jestem sobie Grandmasterem w T F T i po prostu nagrywam poradniki, po prostu nagrywam głupoty w internecie. Dzisiaj mam dla ciebie poradnik, no mam dla ciebie krótki filmik, w którym tak naprawdę omówię pięć najlepszych reroll kompozycji w danym patchu w T F T. Zacznijmy może od tego, czym tak naprawdę jest kompozycja pod reroll. Reroll, czyli tak naprawdę ponowne rzucanie kostką, odświeżanie sklepu po raz kolejny, aby trafić nowe rzeczy. W skrócie, są to kompozycje, które opierają się na jakiejś postaci i celem tych kompozycji przede wszystkim jest wbicie tej postaci na trzy gwiazdki. Dążymy więc <clears throat> do ekonomii, czyli chcemy mieć jak najszybciej pięćdziesiąt złota, po czym dostajemy się do, do poziomu, na którym tej postaci szuka się najlepiej i odświeżamy sobie sklep z nadwyżki, z nadwyżki tej ekonomii, czyli nadwyżki pięćdziesięciu złota, w poszukiwaniu trzygwiazdkowej postaci. No chyba, <clears throat> że jesteśmy blisko albo robi się niebezpiecznie, to wtedy schodzimy niżej z tą ekonomią. To tak maksymalnie upraszczając, albowiem tę strategię możemy grać oczywiście też z winstreaka, do czego oczywiście zachęcam, bo winstreak to jest najlepsze, co możemy zrobić. Przejdźmy więc do samych kompozycji. Pierwszą kompozycją, jaką sobie pokrótce omówimy, jest Yasuo Reroll. Yasuo Reroll polega oczywiście na przede wszystkim wbiciu Yasuo na trzy gwiazdki. <clears throat> I teraz powiem jeszcze jedną rzecz. Jak zdać sobie sprawę, czy posiadamy odpowiedni spot, żeby zagrać daną kompozycję pod reroll. Odpowiedni spot to jest po prostu odpowiednia sytuacja, że nasza sytuacja w grze podpowiada nam, że możemy zagrać taką kompozycję. Więc <clears throat> przede wszystkim dobrze byłoby mieć jakiegoś Yasuo na dwóch gwiazdkach. Tylko że oczywiście mam na myśli nie headlinera, tylko takiego poza headlinerem. Bo to oznacza, że mamy trzy sztuki już w kieszeni i trafienie headlinera zapewni nam kolejne trzy, więc w teorii przez całą grę musimy znaleźć tylko trzy sztuki Yasuo, co diametralnie zwiększa nasze szanse na powodzenie. Jeśli jednak dostaniemy headlinera Yasuo i tyle, to tak naprawdę nie wariujmy, bo potem gierka może nas oszukać, może się okazać, że takiego Yasuo nie trafimy. Dlatego zwykły headliner Yasuo jest po prostu trzymaczem itemów do tego, żeby zagrać lepsze kompozycje, pójść dalej. Natomiast jeśli tych Yasuo nam się trafia trochę więcej, to możemy rozważyć zagranie Yasuo Reroll. I teraz <clears throat> kolejną rzeczą, którą musimy sprawdzić, to lobby. Czyli musimy sprawdzić stoły naszych przeciwników, jak tylko widzimy taką sytuację. Podglądamy sobie stoły przeciwników i patrzymy, ile Yasuo zostało wyciągniętych z puli oraz czy któryś z tych graczy próbuje grać Yasuo Reroll. Pamiętajmy, że y, postaci za jedną sztukę złota jest, y, jeśli się nie mylę, dwadzieścia. Y, tak naprawdę można to sprawdzić y, u mnie <clears throat> na stronce. Może sprawdzimy sobie przy okazji, żeby, żebyście wiedzieli, t f t meta kropka p l, taki jest adres. Wchodzimy sobie, bierzemy sobie czym grać w secie dziesiątym, sprawdź. Tutaj mamy <clears throat> kompozycje, które warto grać. S to są te najlepsze według mnie. Tutaj jest, kiedy była ostatnia aktualizacja, ale tutaj mamy też takie linki, bardzo przydatne.
No i tu jest procentowe szanse na bohaterów plus ilość w puli. Wchodzę sobie, no i mam tutaj <clears throat> napisane, że jedynek jest dwadzieścia dwie kopie, także przepraszam. Mój błąd, dwójek jest dwadzieścia, trójek siedemnaście, czwórek dziesięć i piątek dziewięć. Także fajnie. Wracamy więc sobie do naszego Yasuo. Także głównym celem jest zrobienie Yasuo na trzy gwiazdki. E, lepszym headlinerem jest e, Yasuo True Damage, ale Edgelord też, też może być. E, chcemy mieć po prostu sześć True Damage jak najszybciej, a True Damage Headliner nam to umożliwi, e, ułatwi nam to przede wszystkim, bo nie będzie, nie będzie potrzebnej Kiki, e, którą też ciężko jest znaleźć, ale, ale warto ją znaleźć, bo jest na pewno silna. Więc zbudowanie tej kompozycji jest bardzo proste, bo robimy True Damage plus Edgelorda doklejamy i żeby dokleić mu Edgelorda, doklejamy tak zwany pakiet pentakillowy, czyli Mordekaiser, Viego, Kyler. Yy, <clears throat> dlaczego tak? Ponieważ Ekko jest Sentinelem, Mordekaiser też jest Sentinelem, więc się łączą. Viego jest Edgelordem, no to potrzebujemy Edgelorda, Kyla jest Edgelordem, potrzebujemy Edgelorda, no i oni sobie dają pentakilla. Także <clears throat> wszystko się fajnie łączy. Ekko trzyma dla nas przedmioty pod tanka, czyli przedmioty dla jednostki przyjmującej obrażenia. Jeśli chodzi o przedmioty na Yasuo, e, najważniejszym przedmiotem jest Edge of Night. Bez tego przedmiotu mamy lipę, bo będziemy przegrywać na dużo kompozycji. Na przykład jak trafimy na Yone reroll, no to nie mamy najmniejszych szans. Natomiast tym Edge of Nightem możemy go skasować, zakładając, że nasz Yasuo stakował się od początku gry, czyli stakował pasywkę. Pozostałe dwa przedmioty to coś, co leczy i coś, co bije. Może to być Bloodthirster Infinity Edge, może to być Hand of Justice Giant Slayer, Hand of Justice Infinity Edge, możemy mieszać. Jakby rozumiesz y, zamysł. Czyli Edge of Night przeżywalność, tutaj coś do leczenia i tutaj coś do bicia. Akalka w tym przypadku nosi Red Buffa i Morello. Tak naprawdę nie robimy obu tych przedmiotów na Akalce, to jest jedynie sygnał, że na Akalkę możesz zrobić jakiś przedmiot pod anti-heal, czyli przedmiot, który redukuje leczenie. Jak zauważyłeś, mam tutaj coś, co redukuje odporność przeciwnika oraz coś, co redukuje leczenie. W każdej kompozycji tak naprawdę tego typu przedmioty warto zawrzeć. Także po prostu na piątym poziomie sobie powoli szukamy Yasuo trójki, chyba że na czwartym poziomie mając osiem na dziesięć expa jesteśmy bardzo blisko, to możemy zrolować po, po trójkę już wtedy. No i po wbiciu na piątym poziomie Yasuo trójki idziemy z poziomem do przodu, dokładamy kolejne synergie i, i zamykamy gierkę. Także tak wygląda ta kompozycja, przejdźmy do kolejnej. Kolejną kompozycją, jaką chcę wam pokazać, jest Olaf Reroll. Sytuacja jest taka sama, to też jest jedynka, więc szukamy na piątce, czwórce. Gramy to, jeśli mamy dużo naturalnych Olafów, plus potem headlinera sobie doszukujemy, znajdujemy, albo po prostu od razu mamy i to, i to. E, trzy najlepsze przedmioty na Olafa: Bloodthirster, Tytan plus Sterak, ewentualnie Bloodthirster, Tytan plus coś, może jeszcze jeden Tytan. Natomiast polecałbym dążyć właśnie do, tej, do tego połączenia. Kompozycja bardzo prosta, e, robimy grubachy, dodajemy pentakilla. Z tyłu stoi Karthus, który będzie bił z daleka. Ubieramy go w przedmioty pod maga.
Przede wszystkim Archangels dobrze by było mieć. Reszta przedmiotów dowolna. Jeśli nie mamy Archangels, po prostu trzy przedmioty pod A P. Może to być Shojin, Adaptive Helmet do generacji many, może w ogóle nie być generacji many, jak tam wolicie, ale po prostu przedmioty pod A P. Vex, żeby dać mu Exeka, Yorick, ponieważ jest Pentakillem plus Mosherem. Zanim mamy Yoricka, możemy trzymać Gnara, robi praktycznie to samo dla naszej kompozycji. Zanim nie będziemy mieć Illaoi, możemy grać tam Kencha. Jeśli Olaf jest bruiserem, to lepiej dla nas, ponieważ szybciej uzy-, uzyskamy i łatwiej sześciu bruiserów bez Illaoi. Jeśli jest pentakillem, to możemy wyrzucić jednego pentakilla, dorzucić tam Kencha i uzyskamy też sześciu bruiserów. Myślę, że to jest proste, zrozumiałe. Przejdźmy dalej. Kolejną świetną kompozycją pod reroll jest Serafina Reroll. Nagrałem ją w formie filmu, jeśli chcecie, zapraszam. W skrócie chodzi o to, że wbijamy Serafinkę na trójkę, potem idziemy dalej. Wokół Serafinki gramy K D A Spellweaver, w zależności od tego, jakim jest headlinerem, to wypełniamy lukę. Przedmioty na Serafinę najważniejsze jest Morello, ponieważ jest najlepszą aplikatorką Morello w tym K D A i tak dalej. I jest to najważniejszy przedmiot, ponieważ robi robotę oraz w tym patchu jest bardzo mocny. Oprócz tego jakiś generator many. Tutaj jest Shojin, równie dobrze może zrobić Adaptive Helmet, który bardzo polecam, bo to jest bardzo dobry przedmiot w tym patchu, to jest to. Łezka plus płaszcz. Trzeciego przedmiotu nie robimy, ponieważ trzeci przedmiot dostaje z Superfana. Oprócz Serafinki naszym dodatkowym carry potem będzie Ahri. Możemy jej dać blue buffa plus dwa przedmioty pod A P. Nie musi to być blue buff, może to być jakikolwiek generator many. Możemy nawet dać blue buff plus Shojin plus jeden do A P, to też może zrobić robotę. Oprócz tego na stole widzicie Lulu oraz Ziggsa. Jest to tutaj po to, żeby dać nam Hyper Pop. Oczywiście zamiast Ziggsa może być też Sona. Tak jak mówię, wypełniamy luki, nie musi to być konkretnie Ziggs. Naszym głównym tankiem będzie Neeko albo Ekko, w zależności od tego, kogo trafiamy bardziej. Na Neeko zrobiliśmy penetrację odporności, zgodnie z naszą zasadą. E, tutaj mamy penetrację, znaczy, przepraszam, nie penetrację, e, obniżanie leczenia przeciwnika w Morello, także zasada jest utrzymana. E, w tych bruiserach chyba tego nie zrobiłem, ale pamiętajmy o tej zasadzie, bo jest bardzo przydatna. Jeśli ty to robisz, a twój przeciwnik nie, to już masz bardzo dużą przewagę w swojej dywizji. Kolejna kompozycja, którą wam pokażę, dosyć niszowa, to Reroll Gnar, który tak naprawdę jest bardzo silny w tym patchu, o dziwo. E, zapowiadałem to już w poprzednim patchu, ale e, nie do końca wierzyłem, że to się faktycznie sprawdzi, aczkolwiek sprawdziło się. Natomiast tutaj jest dosyć skomplikowana sytuacja. Możemy grać tego Gnara e, inaczej. Na pewno chcemy go grać z headlinerem Superfanem. To jest najlepsze, co się może wydarzyć. Wtedy <clears throat> naprawdę chcemy go grać. Natomiast możemy go jeszcze zagrać z Pentakillem. Z Mosherem raczej wolelibyśmy nie. No i właśnie z Gnarem jest taki problem, że jeśli szukamy headlinera Gnara na poziomie szóstym, trafi nam się Mosher, możemy go wziąć, sprzedać. W ogóle jest taka technika, że jeśli masz jakiegoś headlinera, ale trafiłeś nie pod tę cechę, co chcesz, to powinieneś go wyjąć, potem sprzedać i potem masz, nie masz tego cooldownu na to, czy go trafisz w sklepie. Normalnie musiałbyś sześć tur poczekać, żeby go znowu trafić w sklepie, a w ten sposób nie masz tego tych oczekiwań. E, także jest taka technika. Mam nadzieję, że dalej aplikuje się ta technika. Wiem, że coś takiego było. Natomiast problem jest taki, że on ma trzy cechy, więc teoretycznie możesz dalej trafić coś innego niż Superfan. Natomiast Superfan jest turbo maksymalnie najlepszy. No oczywiście, skoro mamy Superfana, to trzeci przedmiot dostaje sam z siebie. Jest to Sterak. W tym przypadku Radiant, czyli ten świetlisty, jeśli mamy pięć Superfan. No i zamysł jest taki jak Serafinka, na szóstym poziomie szukamy Gnara trójki, e, no i po prostu potem puszujemy level i niszczymy chłopeczków. Zasady są <coughs> bardzo podobne. Anti-heal, penetracja obrażeń na tanku tutaj w tym przypadku. E, no i co? <clears throat> No i potem puszujemy po prostu poziomy i robimy rzeczy. Myślę, że tutaj już nie ma co dodawać. E, aha, tutaj dokleiłem jeszcze Moshera Jaxa, z tego względu, że jeśli byśmy trafili e, augment, który sprawia, że za te niższolevelowe rzeczy dostajemy statystyki, to wtedy Jax jest dobrym wyborem. No i teraz na ostatnią, y, ostatnią kompozycją, którą chcę ci pokazać jest, są Executionerzy. I teraz tak, to co widzisz na ekranie jest dziwne, y, natomiast zaraz się to wszystko wyjaśni. Ja tutaj wrzucę przedmioty na Vex, bo jak widzę, tego nie zrobiłem. Y, jest jakiś Rabadon tutaj gdzieś, może być. No i tutaj jeszcze wrzucimy sobie na Amumu przedmioty. Powiedzmy sobie, że to będzie takie coś. I teraz tak, o co tu chodzi? Chciałem ci pokazać, że kompozycja jest dosyć prosta, natomiast każdy Executioner w grze posiada swojego Guardiana. No Twitch pod Punka, tutaj True Damage, tutaj jest Emo, tutaj jest y, Country i tu jest Pentakill. Czyli jakby każdy ma swojego Guardiana. Zamysł tej kompozycji jest taki, żeby grać czterech Guardianów, czterech egzeków. Oczywiście w zależności od headlinera będziesz to sobie różnie robić. Natomiast żeby ta kompozycja działała, to Vex musi być headlinerką. Ogólnie możemy zrobić tak na przykład yy, i, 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 i możemy po prostu zagrać w taki sposób, a nawet w taki sposób, żeby te akalki nam nie skakały od razu na Karthusa, przeciw, przeciwne akalki oczywiście. Więc w skrócie chodzi o to, żeby wbić Vex na trójkę. Jeśli przy okazji wbije się Twitch, Pantheon, to super. Yy, jeśli kojarzycie kompozycję pod Twin Terror, to z tego można idealnie wyjść pod Twin Terror, a to też jest podpowiedź, że nie musicie mieć Twin Terrora, żeby tym wygrywać gry. E, także jest taka opcja. Głównymi carry w tej kompozycji jest oczywiście Vex oraz Amumu. Paradoksalnie Amumu jest carry w tej kompozycji, jego też chcemy wbić na trzy gwiazdki, on tutaj będzie robił rzecz. Także na tych dwóch jednostkach opiera się kompozycja, wokół tego jeszcze dwa guardiany, znaczy jeszcze trzy guardiany, trzech egzeków, to znaczy coś tam zredukujemy w zależności od headlinera. Proste, klarowne. Vex szukam na siódmym poziomie albo na ósmym, na siódmym najlepiej szuka się trójek potencjalnie. No i zasady są takie same jak w poprzednich rerollach, czyli jeśli mamy dobry spot, trafia nam się naturalnie jakaś postać, możemy o, to, o tym pomyśleć i tak to wygląda. Jeśli masz jakieś pytania, to przypominam, że trwa przedłużany stream. Dzisiaj jest dzień czterdziesty czwarty. Prawdopodobnie o każdej porze, jak odpalisz, to ten stream trwa. Oczywiście na YouTubie, na tym kanale. Ja cię serdecznie zapraszam. Dziękuję wszystkim, którzy sprawiają, że w ogóle ten stream się dzieje, bo ten stream sprawia, że ten kanał się rozwinie. Dziękuję ślicznie, że jesteś. Życzę ci oczywiście sukcesów w T F T. Zapraszam do siebie. No i wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że pomogłem. Całuję w cyc.